Znajdujemy się na wystawie archeologicznej Ziemia Głogowska pełna tajemnic. Jest to wystawa, która powstała w dwa tysiące siedemnastym roku i była próbą uczczenia pięćdziesięciu lat istnienia Muzeum Głogowskiego. Muzeum, w którym archeologia zawsze miała ważną rolę. I wystawa ta jest dosyć kompleksowa. Z jednej strony ukazuje chronologicznie rozwój tej ziemi Głogowa i okolic poprzez eksponowanie zabytków z różnych okresów, w tym nacisk przede wszystkim położony jest, czy właściwie w dużej mierze położony jest na okres historyczny, okres lokacji i funkcjonowania samego miasta, jego rozwoju, o którym też powiemy sobie później. Natomiast ważnym elementem tej wystawy jest też jej szata graficzna, która pokazuje z jednej strony prace wykopaliskowe, a więc prace terenowe archeologów, przybliżając zwiedzającym, osobom zainteresowanym schemat, tajniki tego, jak te prace są prowadzone, pokazując ważny dla archeologów element badań, jakim są prace terenowe, które nie zawsze są później widoczne na tego typu, tego typu przedsięwzięciach wystawienniczych. Z drugiej strony też um, widz może tutaj zobaczyć historię wystawiennictwa archeologicznego w naszej placówce od tysiąc dziewięćset, mniej więcej tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, a więc w czasach, kiedy toczyły się pierwsze ważne prace wykopaliskowe, wielkopowierzchniowe pod budowę Huty Miedzi Głogów, a także schemat i wyszczególnione są tutaj wystawy, które odbyły się w naszym muzeum. Nie tylko te, które były organizowane przez naszą placówkę, ale także te, które były tutaj pokazywane gościnnie i które były przygotowane przez placówki partnerskie z wielu krajów zresztą, takich jak Niemcy, Czechy, Węgry, ale także Chiny. Najstarszym eksponatem, który znajduje się w zbiorach naszej placówki, a jednocześnie zabytkiem, który mogą Państwo oglądać na wystawie, jest tak zwany rdzeń krążkowaty, znaleziony podczas badań archeologicznych na terenie Polkowic, który dostał się do naszej placówki. Jest on datowany dosyć szeroko, między sto trzydzieści tysięcy a trzydzieści tysięcy lat przed naszą erą i jest możliwe, że został wykonany przez Neandertalczyka. W związku z czym jest to dosyć ciekawe znalezisko, a służył on do wyrobu dalszych przedmiotów, półproduktów krzemiennych.
Neolit, a więc młodsza epoka kamienia, jest okresem intensywnego rozwoju, który możemy obserwować również na terenie Głogowa i okolic. Dorzecze Odry to były żyzne ziemie, które były intensywnie eksploatowane, zamieszkiwane przez społeczności właśnie w młodszej epoce kamienia. Tutaj na wystawie mamy wybrane eksponaty, które prezentują nam rozwój zarówno rzemiosła kamieniarskiego. Można powiedzieć, że w tym okresie doszło do rozwoju techniki obróbki kamienia metodą gładzenia, nie tylko ciosania. Mamy do czynienia z pierwszymi naczyniami wykonanymi z ceramiki właśnie. I tutaj takie stanowiska jak Żukowice, które były badane podczas budowy huty miedzi Głogów, dostarczyły znacznej liczby eksponatów i, i zabytków z tego okresu. Kolejnym chronologicznie okresem reprezentowanym na naszej wystawie jest wczesny okres epoki brązu, który tutaj jest właściwie reprezentowany przez takie sztandarowe znalezisko skarbu z Milany, odkrytego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w trakcie budowy fabryki odzieżowej, nieistniejącej już fabryki odzieżowej na terenie Głogowa. Zawierał on siekierki, ozdoby z brązu, takie jak bransolety czy naszyjniki, które bardzo dobrze oddają specyfikę produkcji w tamtych czasach, kiedy do użytku powszechnego wszedł właśnie brąz, jaki jest stopem metali miedzi i cyny. Wprowadzenie do, użyciu, do użycia brązu, a więc stopu metali miedzi z domieszką cyny, miało znaczący wpływ na rozwój przemysłu i gospodarek w tamtym czasie. Z tego względu, że metal ten jest zarówno bardziej plastyczny niż sama mie-, krucha miedź i pozwalał na wyrób narzędzi, które dużo bardziej nadawały się do użytku, a jednocześnie sam w sobie ten metal jako cenny, sprowadzany, niewydobywany tutaj jeszcze w tamtym czasie w naszym regionie, służył także do produkcji ozdób, które przypominały swoim, swoją barwą złoto, czy więc metal jeszcze bardziej szlachetny. I właśnie skarb z Milany zawiera przykłady cennych przedmiotów, które służyły do tezauryzacji, a więc do zgromadzenia i zostały schowane. Oczywiście nie wiemy, jakie były, jakie były dokładnie pobudki tego, tego czynu, w jakich okolicznościach dokładnie został zdeponowany ten skarb. Ale oczywiście stanowi cenne, cenne znalezisko, które trafiło do naszego muzeum. Epoka brązu to okres, który dosyć długo trwał.
w Europie. Na naszych terenach nieodzownie związany jest z kulturą łużycką, w związku z czym na wystawie poświęcone są tutaj temu okresowi dwa segmenty, które są podzielone na wczesną i późną epokę brązu. Kultura łużycka, zwana inaczej kulturą pól popielnicowych, swoją nazwę wzięła od typu obrządku grzebalnego, kiedy to zmarłych palono, następnie składano ich ciała najczęściej w naczyniach ceramicznych razem z dosyć bogatym często wyposażeniem i to wyposażenie i właściwie forma pochówku najwięcej mówią archeologom o ludziach tamtej epoki. Także na wystawie mamy do czynienia z przedmiotami znajdowanymi właśnie w grobach. Dosyć ciekawymi z tego względu, że po raz pierwszy mamy na terenie Głogowa i okolic do czynienia z bogato malowaną, ornamentowaną ceramiką, którą halsztacką, która już wchodzi w epokę żelaza, w tym i figurkami, grzechotkami. W dalszym ciągu mamy też omówione poprzednio ozdoby wykonywane z brązu przede wszystkim. Ale jak zostało wspomniane, kultura łużycka przeżywa się, można powiedzieć, i dalej jeszcze funkcjonuje w kolejnej epoce, jaką jest epoka żelaza, wczesna epoka żelaza. Kolejnym okresem, z którego zabytki możemy zobaczyć na niniejszej wystawie, jest okres lateński i okres wpływów rzymskich. Okres lateński wiąże się z kulturami celtyckimi, które także docierały na teren dzisiejszej Polski, w tym przede wszystkim na Górny Śląsk i południowe obrzeża Dolnego Śląska. Celtowie jako rolnicy zajmowali ziemię przede wszystkim żyzne, a dzięki ich obecności tutaj mamy do czynienia również z artefaktami, które w ciągu swojego pobytu zostawiali. Są to, są to wyroby między innymi szklane. Rozwój szklarstwa w dużej mierze przypada na tamten okres i jest związany właśnie z kulturą celtycką. Następnie okres wpływów rzymskich, też reprezentowany na naszych ziemiach przez dosyć liczne zabytki, między innymi ciekawe zabytki żelazne, pochodzące z grobów. Zabytki wojowników, takie jak miecze czy elementy uzbrojenia tarcz, charakterystyczne przedmioty, tak zwane umba, które chroniły centralną część dłoni na tarczy. Są to niestety Przedmioty intencjonalnie zniszczone, które dostały się do grobu i zostały w tym celu uszkodzone, aby najprawdopodobniej wtórnie nie mogły zostać nigdy więcej użyte. Wiązało się to najpewniej z wyobrażeniami, wierzeniami religijnymi, ale też tego typu praktyki poświadczają nam i dostarczają właściwie wiele informacji na temat życia codziennego, a także życia i wierzeń wczesnych społeczeństw. I tutaj, tak jak zresztą w przypadku innych epok, stanowisko w Żukowicach dostarczyło nam dosyć ciekawych zabytków związanych i z okresem wpływów rzymskich. Między innymi są to dosyć unikatowe, można powiedzieć, i ciekawe wyglądające przedmioty, które są interpretowane jako narzędzia chirurgiczne, również wykonane z żelaza. Podróżując w stronę czasów coraz młodszych, przenosimy się na prawy brzeg Odry, który we wczesnym średniowieczu był ważnym regionem, ważnym miejscem w historii późniejszego Głogowa. Był to Ostrów Tumski, a więc wyspa ulokowana po prawej stronie Odry, związana z rozwojem infrastruktury pierwszych Piastów. Tam powstał kościół grodowy, późniejsza kolegiata, przebudowana już w kolejnych, w kolejnej epoce. I to był taki zalążek właściwie również zabudowy podgrodowe, zalążek przyszłej, przyszłego Głogowa i przyszłej urbanizacji tego regionu. Na wystawie zabytki związane z wczesnym średniowieczem, właściwie można by powiedzieć z wiekiem jedenastym i dwunastym przede wszystkim, wiążą się oprócz z ceramiką, która jest najbardziej powszechnie występującym typem, reliktem pozostałości działalności ludzkiej, także z ciekawymi wyrobami kościanymi, takimi jak choćby łyżwy, takimi jak grzebienie, takimi jak hetki, a więc można powiedzieć dawne guziki i tego typu przedmioty, rękojeści, noży też wykonane z tego surowca, ale również dosyć unikatowe, bowiem rzadko zachowujące się w ziemi z tego okresu elementy naczyń klepkowych wykonanych z drewna, czy też organiczne, również drewniane wyroby innego typu. Ale także mamy cały zestaw form innego typu, choćby wykonanych z żelaza, takie jak nożyce, krzesiwa, tym podobne przedmioty, w tym narzędzia i uzbrojenie. Zdecydowanie najwięcej miejsca na wystawie zostało poświęcone późnemu średniowieczu i nowożytności, szczególnie jeżeli mówimy o samym Głogowie. Z tego względu, że miasto Głogów zniszczone podczas wojny w znacznej mierze umożliwiło archeologom podjęcie badań ratowniczych przy odbudowie tego ośrodka, a w trakcie nich pozyskano bardzo dużą liczbę zabytków, także wzbogaciliśmy naszą wiedzę na temat zabudowy, na temat przemian funkcjonowania tego miasta, od jego, można powiedzieć, lokacji, która nastąpiła około połowy wieku trzynastego, aż po czasy, można powiedzieć, niemalże nam współczesne. I tak, jeżeli mówimy o późnym średniowieczu, na wystawie możemy zobaczyć zabytki, które z różnych surowców wykonane, które prezentują nam różne dziedziny życia ówczesnych ludzi. Są to wyroby kościane, nie tylko narzędzia, nie tylko oprawy, dosyć ciekawe zresztą i unikatowe w niektórych przypadkach oprawy narzędzi, w tym oprawy noży, ale także choćby pionki, kostki do gry, które były związane z ludyzmem w tamtym czasie, a więc z zabawą, spędzaniem wolnego czasu, także i z hazardem, który był przez niektórych, przez środowisko kościelne w różnym okresie potępiany. W okresie nowożytnym także mamy do czynienia z intensywnym rozwojem urbanistyki. Co prawda Głogów jako ośrodek w pewien stopniu został zamknięty czy ograniczony przez nowożytne fortyfikacje, natomiast życie w mieście funkcjonowało oczywiście dalej. Dalej mamy do czynienia z rozwojem, który jest reprezentowany przez gro zabytków archeologicznych. I tutaj ciekawymi przykładami, które możemy zobaczyć na wystawie, są między innymi naczynia, w tym wyroby artystyczne, które świadczą o postępie w tej dziedzinie, między innymi w dziedzinie garncarstwa, ale nie tylko. W jednej z gablot można zobaczyć także wyroby drewniane, a więc tak, tego typu relikty, które rzeczywiście w ziemi zachowują się dużo gorzej, ale udało się archeologom na terenie miasta Głogowa między innymi odkryć elementy naczyń wykonane z tego surowca, czy też jako ciekawostkę można podać przykłady tak zwanych kopyt szewskich, a więc um, form stóp klientów, na podstawie których szewcy wykonywali buty na konkretne zamówienie.